W tym filmie rozłożę Toy Story 2 na części pierwsze. Pokażę Ci wszystkie ukryte smaczki, easter eggi, nawiązania i momenty, które mogłeś przegapić, nawet jeśli oglądałeś ten film milion razy. Na samym początku wjeżdża historia, która wygląda jak epicka kosmiczna przygoda. Buzz Astral kontra złowrogi Imperator Zurg.
Bronię galaktyki przed inwazją Zurga, Imperatora Zła.
Możemy tam też zobaczyć niebo z różnymi konstelacjami gwiezdnymi. Jak się dobrze przyjrzymy, to zobaczymy, że jedna z nich układa się w lampkę Luxo. Tak, to ta sama, która zawsze skacze po literkach w logo Pixara i miała nawet swój krótkometrażowy film. Potem przenosimy się prosto na mroczną planetę Imperatora Zurga, gdzie możemy zobaczyć, jak Buzz Astral sapie. Tak, ten dźwięk brzmi dokładnie tak jak oddech Vadera z Gwiezdnych Wojen. Buzz Astral ciśnie sprintem przez całą planetę Zurga i w pewnym momencie myśli sobie: uff, jestem bezpieczny, nikt mnie nie widzi. A tu nagle z kamienia wysuwa się jakieś podejrzane mechaniczne oko. I jeśli masz déjà vu, to nic dziwnego, bo dokładnie takie same oko widzieliśmy w Powrocie Jedi, kiedy R2-D2 i C-3PO próbowali dostać się do Jabby. Następnie Buzz Astral robi efektowne wejście, wskakuje do bazy Imperatora Zurga niczym prawdziwy kosmiczny ninja, a gdy ląduje na ziemi, kamera zbliża się i widać drobne kamyczki, a na jednym z nich możemy dostrzec malutką gwiazdkę. Czyżby to była mini wersja kultowej piłki Luxoball z logiem Pixara? A tutaj jeszcze możemy zobaczyć coś, co wygląda jak miniaturowa gwiazda śmierci. Następnie w tej bazie możemy zobaczyć, jak Buzz Astral leci w dół, pada w jakąś kosmiczną przepaść. A ten kadr wygląda, jakby był wyciągnięty prosto z Gwiezdnych Wojen. Ale zamiast dramatycznego upadku, jak Luka w Imperium kontratakuje, Buzz po prostu odpala swój pas antygrawitacyjny i elegancko wraca na górę. Jeżeli film Ci się spodoba, zostaw lajka i podbij ten film, a w tym filmie to dopiero początek. Będzie tu jeszcze naprawdę dużo ukrytych rzeczy, to lecimy dalej. Następnie dowiadujemy się, że to, co widzieliśmy do tej pory, czyli cała ta kosmiczna akcja walki, przepaści i epicki klimat, to tylko gra na konsolce. I kto na niej gra? Oczywiście Rex. Tak, ten sam uroczy dinozaur, którego poznaliśmy w pierwszym Toy Story. Okazuje się, że Buzz doczekał się własnej gierki, a Rex gra jak prawdziwy progamer, albo przynajmniej próbuje. Ale spójrzcie na pada, którego trzyma, wygląda jak ten z Super Nintendo. A za plecami Buzza Astrala i Rexa wisi sobie kalendarz, a na zdjęciu widać motyw z poprzedniej animacji Pixara, czyli z dawno temu w trawie. W pokoju Andy'ego możemy znaleźć kilka motywów z pierwszego Toy Story. Na komodzie możemy zobaczyć ten sam samolocik, na którym Buzz Astral pokazywał, jak umie latać w pierwszym Toy Story. A obok globus, tak dokładnie to ten sam, który prawie przygniótł Buzza w jedynce. Co ciekawe, ten sam globus pojawia się później w klasie Riley, w głowie się nie mieści. A jeśli spojrzymy na regał obok, to możemy odkryć prawdziwe skarby z dzieciństwa Andy'ego. Na półce stoją kultowe planszówki. Twister, Guess Who, czyli zgadnij kto, pułapka na myszy, którą swoją drogą mogliśmy zobaczyć w gigantycznej wersji w Bobas rządzi, Zobaczcie, na tych wszystkich planszówkach jest logo MB. Ta marka już nie istnieje. Kiedyś to było Milton Bradley, ale ta została wchłonięta przez Hasbro Games. A na tym samym regale możemy spojrzeć na dolną półkę. Tak, tam czeka ona, piłka Luxoball. Tak, ta sama, która przewija się prawie w każdym filmie Pixara. A w tym to w ogóle więcej niż raz. Na ścianie wisi ten sam zegarek, który mogliśmy zobaczyć w jedynce. Tak, ten dokładnie z myszką Miki w środku. Później możemy zobaczyć, jak pan Bulwa odnajduje kolczyk swojej żony.
Znalazłem!
Ale wygląda na to, że nie tylko kolczyk, bo razem z nim odpadło jej całe ucho. Ale nie to tutaj jest najciekawsze, bo pani Bulwa wtedy sobie czyta książkę o animacji dawno temu w trawie. Zanim Andy ruszy na obóz, widzimy go, jak bawi się swoim ulubionym kowbojem, Chudym. Niestety podczas zabawy dzieje się mały wypadek. Ręka Chudego zostaje uszkodzona.
O nie.
A Andy podczas całej tej zabawy ma na sobie koszulkę z napisem Triple R. To sprytne nawiązanie do rancza Triple R z serialu Spin and Marty, który był hitem w latach 50. w Stanach Zjednoczonych. Jak to bywa w Stanach Zjednoczonych, mama Andy'ego postanawia zrobić klasyczną wyprzedaż garażową, żeby w końcu pozbyć się kilku zbędnych rzeczy. I do tych staroci na sprzedaż zabiera też małego, biednego, zakurzonego pingwinka, który chyba już dawno stracił nadzieję na drugą szansę.
I co za sens unikać nieuniknionego?
A stół, na którym stoją te wszystkie rzeczy na sprzedaż, wygląda identycznie jak ten z pokoju Sida z pierwszej części Toy Story. A na nim stoi też czerwona skrzynka, która wygląda zupełnie jak ta z logiem Binford Tools. Można by pomyśleć, że to ten sam stół i ta sama skrzynka co w jedynce. Albo po prostu rodzice Andy'ego i Sida robili zakupy w tych samych sklepach. Ale to jeszcze nie koniec ciekawostek z tej wyprzedaży garażowej. Wśród tych wszystkich gratów można wypatrzyć pojemnik z gazem do zapalniczek, który wygląda dokładnie tak samo jak ten z animacji dawno temu w trawie. A zaraz obok leży też stara czerwona obroża i zgadnijcie co, tak też mogliśmy ją zobaczyć w dawno temu w trawie. Jakby tego było mało, na tej garażowej wyprzedaży można też zauważyć stare zamki do drzwi wystawione na sprzedaż. I wyglądają one tak samo jak te, które w pokoju miał Sid w pierwszym Toy Story. Chudy jak prawdziwy bohater próbuje uratować biednego pingwinka, ale wtedy pojawia się ten szemrany typ, Al. Gość od razu chce go kupić i to za wszelką cenę. Ale mama Andy'ego nie daje się nabrać na te jego pierdoły i mówi stanowczo nie.
Nie, to jest stara rodzinna zabawka.
Ale Al jednak się nie poddaje i chwilę później po prostu kradnie Chudego z kasetki. A w tej kasetce kryje się prawdziwy smaczek. Kiedy Al zabiera Chudego, w tej kasetce możemy zobaczyć banknoty jednodolarowe. Ale zamiast prezydenta jest tam Steve Jobs. Tak, ten sam Steve Jobs, który był współzałożycielem Pixara. Po kradzieży Chudy trafia do Ala. I właśnie tam zaczyna się zupełnie nowy rozdział jego przygody. Chudy odkrywa swoją historię i poznaje ekipę zestawu. Jessie,
Zobacz, zobacz, to ja!
Pita i Mustanga. Ale Pixar nie byłby sobą, gdyby nie dorzucił kilku ukrytych smaczków. Na jednym z magazynów o Chudym widnieje data 12 stycznia 1957 roku. To data urodzin Johna Lassetera, reżysera Toy Story. A na innym czasopiśmie pojawia się wzmianka o debiucie głosowym Randy'ego Nelsona, jednego z pierwszych pracowników Pixara.
Kiedy Buzz próbuje uratować Chudego sam, dostajemy w końcu oficjalne potwierdzenie, jak naprawdę nazywa się rodzina Andy'ego, bo w pewnym momencie możemy zobaczyć skrzynkę przed ich domem, a na niej napis Davis. Na ulicy możemy też zobaczyć samochód firmy Igman Movers, dokładnie tej samej, która pomagała rodzinie Andy'ego przeprowadzać się w pierwszej części. A jeśli chcesz się dowiedzieć, do czego nawiązywała ta nazwa, to po tym filmie możesz zobaczyć ukryte detale z Toy Story 1. Są już na kanale, a w momencie, kiedy nasi bohaterowie przerzucają kanały w telewizorze, możemy zobaczyć dosłownie festiwal easter eggów, które migają tak szybko, że chce się zatrzymać kadr co sekundę. I ja to zrobiłem. Na ekranie oczywiście możemy zobaczyć piłkę Luxoball, ale to dopiero początek, bo wśród tych błyskawicznych ujęć możemy wypatrzyć lalkę z krótkometrażówki Knick Knack, sceny z Tin Toy, pierwszej animacji Pixara, która zdobyła Oscara, klauna z Red Dreams, klip z Luxo Junior, czyli tej słynnej lampki, która stała się maskotką studia, a do tego mamy też prawdziwe retro smaczki. Reklamę Tetra Pak z 1993 roku, Listerine z 1992, reklamę Hallmarka z 1996 roku i reklamę Lewisa z tego samego roku. A na deser możemy tam też zobaczyć stare logo Pixara. A nasi bohaterowie przerzucają te kanały, bo szukają reklamy sklepu Ala. Ale uwaga, to nie jest pierwsze spotkanie Buzza z reklamą tego sklepu. Reklamę tego sklepu mogliśmy zobaczyć w pierwszym Toy Story. Gdy Buzz ją zobaczył, odkrył, że jest tylko zabawką. To wtedy przeżył swój mały egzystencjalny kryzys. Adres sklepu Ala to 1001 West Cutting Boulevard. To właśnie na ulicy o tej samej nazwie do 2000 roku mieściło się prawdziwe studio Pixara. Kiedy Buzz z innymi zabawkami wyrusza uratować Chudego, żegna się z symbolem salutu wolkańskiego. Mogliśmy już to widzieć w pierwszym Toy Story. To dokładnie tak, jak robił Spock ze Star Treka. To oznaczało żyj długo i pomyślnie. Kiedy ekipa próbuje dostać się do Chudego, widzimy ich w pewnym momencie w transporterze dla zwierząt. I tam dzieje się coś dziwnego, bo od dołu wystają nogi Buzza Astrala. Standardowo w transporterze nie powinno być takich dziur od dołu, ale w momencie, kiedy transporter się przewraca, możemy zobaczyć, że faktycznie te dziury tam są. Chudy próbuje uciec od Ala i wrócić do Andy'ego. Już prawie mu udaje się odzyskać rękę, gdy nagle ktoś sabotuje akcję, włącza telewizor i budzi Ala. W tym momencie możemy zobaczyć, że na ścianie wisi obraz, na którym są robaki z animacji dawno temu w trawie. W Toy Story 2 możemy też zobaczyć pewną zmianę na tablicach rejestracyjnych. Na jednej z nich jest napisane NOW 99, co nawiązuje do November 1999 roku, czyli dokładny miesiąc i rok premiery Toy Story 2. A to nie jest jedyna tablica rejestracyjna w Toy Story 2, która kryje w sobie sekret, bo możemy zobaczyć też tablicę z napisem HDNCTY. Jest to mega ważne nawiązanie do Hidden City Cafe, prawdziwej knajpki, w której w 1994 roku czterech twórców Pixara usiadło przy stole i zaplanowało przyszłość studia. To właśnie tam narodziły się pomysły na takie klasyki jak Dawno temu w trawie, Potwory i spółka czy Gdzie jest Nemo. W Toy Story 1 na tyłku Buzza Astrala widniał napis Disney, ale w drugiej części mamy małą zmianę. Teraz mamy tam Disney przez Pixar. Chyba komuś w Disneyu nie do końca się spodobało, że ich logo wylądowało dosłownie na tyłku Buzza Astrala.
Następnie możemy zobaczyć starszego jegomościa, który naprawia chudego. To Gary, czyli dokładnie ten sam dziadek, który grał w szachy sam ze sobą w krótkometrażówce Gary's Game. A jeśli mi nie wierzycie, to spójrzcie, w jego komodzie są małe figurki szachowe. Ekipa ratunkowa w końcu dociera do sklepu Ala. Ten ziomek, co porwał chudego, ma naprawdę niezłe zbiory. Już na wejściu możemy zobaczyć piłkę Luxoball, klasyk Pixara. A później w tym sklepie możemy zobaczyć cały kosz tych piłek. W sklepie Ala możemy też zobaczyć Rexa, który czyta przewodnik z sekretami, jak pokonać Zurga w tej grze z początku animacji. W USA kosztuje on niecałe $5, a w Kanadzie 10 razy więcej. Kurs walut tego nie tłumaczy. Chyba po prostu Amerykanie chcieli wydoić Kanadyjczyków. Możemy też tutaj zobaczyć drugiego żywego Buzza Astrala.
To ja jestem taki tłusty?
Ten ze sklepu zatrzymuje naszego oryginalnego Buzza i mówi, że narusza kodeks 6404 podpunkt 5.
Code 6404.5, stating all.
Brzmi poważnie jak jakiś super tajny przepis Galaktycznej Federacji, ale w kalifornijskim kodeksie pracy ten przepis nawiązuje do zakazu palenia w miejscach publicznych. W tym sklepie też możemy znaleźć cały dział poświęcony zabawkom z animacji dawno temu w trawie. W pewnym momencie w tym sklepie możemy też zobaczyć, jak Rex goni pana Bulwę i świnkę Ham. Ta scena wygląda, jakby była żywcem wyjęta z Jurassic Parku. Rex pędzi jak prawdziwy T-Rex i nawet moment, gdy sprawdzają lusterko, jest prawie identyczny jak w kultowej scenie z dinozaurem goniącym Jeepa. Możemy też zobaczyć, jak sklepowy Buzz Astral zaczyna panikować w kanałach wentylacyjnych, bo ściany zaczynają się do niego zbliżać.
Ściany są ruchome!
To oczywiste nawiązanie do sceny z Gwiezdnych Wojen, gdzie bohaterowie prawie zostali zgnieceni w śmietnisku. Potem nadchodzi pojedynek Buzza Astrala z Imperatorem Zurgiem. I od Imperatora Zurga słyszymy kultowe "Jestem twoim ojcem".
Ja jestem twoim ojcem.
Jest to nawiązanie do Imperium Kontratakuje, gdzie Darth Vader mówił to do Luke'a Skywalkera.
I am your father.
Możemy też zobaczyć, że pan Bulwa ma w sobie coś z Jamesa Bonda. Rzuca swoim kapeluszem i blokuje drzwi. A jednym z filmów o Jamesie Bondzie mogliśmy poznać złoczyńcę Oddjoba, który miał podobny kapelusz. A James Bond nim rzucił i trafił między kraty. No i w tej części Toy Story nie mogło też zabraknąć kultowego samochodu Pizza Planet, więc pojawił się też w Toy Story 2. I spójrzcie na jego tablicę rejestracyjną, ma napis RES 1536. To nawiązanie do oryginalnej rozdzielczości, w jakim powstawało pierwsze Toy Story, czyli dokładnie 1536 na 922 piksele. W samochodzie Pizza Planet możemy też zobaczyć tych samych kosmitów, którzy w pierwszej części siedzieli w automacie do łapania pluszaków, a ze schowka w aucie wypada pudełko po chińszczyźnie. To to samo charakterystyczne pudełko, które później pojawiło się w filmach takich jak W głowie się nie mieści, Ratatouille czy Potwory i spółka. A na tablicy rejestracyjnej mamy Andy'ego, dalej mamy symbol A113, który nawiązuje do numeru sali wykładowej w Kalifornijskim Instytucie Sztuki, gdzie uczyło się wielu legendarnych animatorów między innymi twórcy Pixara. Pojawia się też teoria, że osobą, która porzuciła Jessie, była mama Andy'ego. Brzmi szalenie, to posłuchajcie. Pierwszy kapelusz. Andy dostał od mamy kowbojski kapelusz, który jest prawie identyczny jak ten, który miała dziewczynka ze wspomnień Jessie. Po drugie, wrotki. Pod łóżkiem dziewczynki widać takie same wrotki, jak później mama Andy'ego wyciągała spod jego łóżka. Tylko że te Andy'ego są bardziej zniszczone i dużo starsze. Jeszcze ten czerwony resorak wygląda niemal identycznie jak to auto we wspomnieniach Jessie. A jak już mówimy o wspomnieniach Jessie, to możemy tam zobaczyć charakterystyczne drzewo, a bardzo podobne drzewo pojawiło się też w dawno temu w trawie. Na kanale jest też film z Toy Story 1, zapraszam do sprawdzenia.